Siedź. Siedź. Ale numer. Witam serdecznie na kanale Primanki. No słuchajcie, oczywiście witam was z przepięknej rzeki. Spójrzcie, no cud, coś pięknego. Naprawdę coś pięknego. No przyjechałem dzisiaj oczywiście za trocią. Kij trociowy, przygotowany, ubrany. No bo dzisiaj od rana jeszcze były straszne wichury. Wczoraj wiało, w nocy wiało, no ale dzisiaj już według prognozy ten wiatr miał siadać. No i siada, dlatego jestem. No jest późno, jest godzina gdzieś jedenasta, ale mówię, nie będę się pchał, jak leje, wieje, jak można sobie odczekać dwie godzinki i przyjechać później. Zresztą słuchajcie, to nie jest mój pierwszy wyjazd teraz za trocią. Dzisiaj to jest tak naprawdę, można powiedzieć, do trzech razy sztuka. Byłem jeden raz z Mateuszem. No to słuchajcie, szedłem, piękna pogoda się zrobiła, bo rano sypał śnieg, później piękna pogoda się zrobiła, trochę słoneczko. Widać było dalej te chmury śniegowe, ale nie spodziewałem się, że będzie aż tak. Ta pogoda trochę złudna, bo teraz słoneczko, ale przed chwilą była taka śnieżyca, no widzicie, bialutko. Wczoraj padał deszcz, w nocy padał deszcz, a to napadało nad ranem, także była silna śnieżyca. No i znowu idą chmury śniegowe, także to będzie, podejrzewam, taka przeplatanka. Trochę chmurek, śniegu, trochę słoneczka, ale to jest właśnie pogoda trociowa, to jest pogoda srebrniakowa. Ledwo zaszedłem na miejsce i zaczęła się burza śnieżna. Patrzcie na wodę, co się dzieje. Szok. I grzmoty były przed chwilą. A ja uzbrajam sobie woblerka, przezbrajam kotwicę, bo miałem w tym jakieś kulawe. A tu mam fajne te z AliExpress kotwiczki. Ale daje, szok. Co to się dzieje? Zacznę od woblerka, ale chwilę odczekam, niech to przejdzie, bo to jest nieprawdopodobne. Przed chwilą było słoneczko, a teraz tak zacina, taki gruby jak ni to grad, ni to śnieg. No niestety chwilę odczekam, takie grzmoty są, tak wali burza, szok, tępe takie, może będzie słychać. Oby nie, oby to przeszło już.
No nic, burza już chyba przeszła. Patrzcie, szedłem, gadałem do was. Była piękna, słoneczna pogoda. A tu w, dosłownie w ułamku sekundy całkowita zmiana. Jeszcze grzmi. Nie wiem, czy to było słychać dobrze. Ale już gdzieś tam dalej. Z tym gradem burza poszła. No, na razie nie marznie. Będę łowił na plecionkę, bo zdecydowanie wolę łowić na plecionkę. No ale jak będzie już marzło, to szkoda się męczyć. Szkoda też plecionki, bo się niszczy na mrozie. Zmienię sobie zestaw na kołowrotek z żyłką, bo mam w plecaku. Spójrzcie, tam już się znowu rozpogadza. Szok, jaka pogoda. Tutaj te trzcinowiska staram się obławiać coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej, bo tam nie wiem, ile wejść będzie w te trzcinki, a tak przy trzcinkach też lubią stanąć. Tutaj się zaczyna zakręt, zaraz wyjście z zakrętu, na pewno jakieś podmycie. O, branie było. O, było branie. Siedź, ale zeszła. Zeszła, ależ branie piękne. Piękne branie i niewcięta. No tak jak widzieliście, warunki naprawdę ciężkie były. Była burza, dosłownie pioruny waliły zimową porą, śnieg, pioruny, grzmoty, takie y, głuche dudnienie, takie jak o blachę. Ryba na kiju była, no ale niestety nie wyjęta. Później byłem kolejny raz, właśnie tutaj, gdzie teraz przyjechałem. No to słuchajcie, zaczynam rzeczną przygodę. Ostatnio zrobiłem sobie troszeczkę woblerków. No to dzisiaj będzie okazja je wypróbować, poustawiać, wypróbować, a może akurat jeszcze coś się złowi. Patrzcie, jeszcze pozostałości. Pozostałości po zimie, która niedawno jeszcze tak u nas była.
Parę dni temu jeszcze byłem na lodzie. Dzisiaj już śladu po tej zimie nie ma. Dawno tutaj po tym odcinku nie chodziłem. Nie pamiętam, ile dojść jest, ile trzeba omijać. A na pewno będzie trzeba omijać, bo widzicie krzaczory, nie krzaczory. Gdzieś tu jakieś dziury, jeszcze lód troszeczkę na brzegu w tych dołach jest, po tej dużej wodzie, co była no już jakiś czas temu. Ale tutaj piękna rzeczka, bo jest trochę mniejsza, co prawda płytsza, ale lubię na takich odcinkach łowić. Takie łowienie jak mocne pstrągowe bardziej niż trociowe. Lubię takie wędkowanie. Woda jest podwyższona, co mi się bardzo podoba. No jednak rozpuścił się ten śnieg, a wczoraj trochę popadało i w nocy popadało. Także woda ciemna, podwyższona. Jest szansa na rybkę. Dlatego obławiam dokładnie po zimowemu. Potencjalne miejscówki metr po metrze. Ryba może stać wszędzie. No tutaj to już miejscóweczka jest klasa. Wyjście z takiego szybkiego nurtu przewężenia i płań, później dalej zakręt. Piękne miejsce. Trzeba dokładnie tu obłowić. Siedzi. Ale numer. Zeszła. Zeszła. Ale numer wyciągałem tutaj z wody, żeby nie zahaczyć o patyki. Była i zeszła. Szok. Nie wcięłem dobrze, bo widziałem to wyjście. Uff. Szok, co to się wydarzyło. Wyciągałem, bo tu nie chciałem o te patyki zahaczyć i wyszła prawie do samej powierzchni. No to już teraz to już mogę zapomnieć, na pewno nie powtórzy. No ale już przygoda była. No tak jak widzieliście, druga troć, która spadła. Poprzednio miałem skuteczność sto procent. Cztery na kiju, cztery wyjęte. Teraz dwie kolejne na kiju, dwie spadnięte. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie do trzech razy sztuka i dzisiaj przerwę passę spadów. Dlatego słuchajcie, korzystając z tego, że nie wieje, nie pada, idę, próbuję, a jak będzie, zobaczcie sami. No słuchajcie, jestem nad rzeką, woda bardzo poszła do góry od ostatniego mojego tutaj pobytu, ale tu jest na szczęście w miarę wysoko się chodzi. Miejscami jest tak niziutko.
To się będzie omijać. A tu jest w miarę płytki odcinek rzeki. To myślę, że właśnie na podwyższonej wodzie tutaj będzie lepiej. No ale zobaczymy. To są wszystko teorie. Ryby wszystkie teorie weryfikują w praktyce zawsze. Jest przybór, ryby powinny być aktywne, bo na brzegu znowu widziałem dżdżownicę. Poprzednio widziałem dżdżownicę, jak, jak wy, wychodziłem z auta i tym razem też widziałem właśnie dżdżownice sobie pełzały. Także rzeka na sto procent niesie im pełno tego, więc powinny być aktywne, korzystać z obfitości. Bo tak się mówi, woda pośniegowa, woda pośniegowa, ale tu u nas na Pomorzu to jest całkiem inaczej niż w górach. W górach faktycznie ta pośniegówka to nic dobrego nie jest, a na Pomorzu pośniegówka niesie dżdżownice, drętwe żaby, bo kolega ostatnio też złowił potarłowca, wypluł żabę o tej porze roku. No bo gdzieś zahibernowana stała, <clears throat> może przymarzła, a woda gdzieś w rowkach wypłukała ją i do rzeki. Ale to mi się wydaje ostatni dzień dzisiaj takiego łowienia tutaj i będzie trzeba odpuścić, bo niestety woda idzie do góry cały czas. Jutro już tutaj będzie wielka, naprawdę wielka woda. Na razie próbuję na tego woblera, na którego miałem poprzednio rybę. Tu gdzieś zaczepy były, teraz ich w ogóle nie widać. Po drugiej stronie tam kołki jakieś leżały. Dlatego to jest taki plus, jak się chodzi na mniejszej wodzie. Widać wszystko, co się dzieje, gdzie jakieś zaczepy i tak dalej. Jak się zapamięta, no to już jakiś plus jest. Ostatnio to ja jeszcze tutaj na dole stałem i łowiłem. Teraz wszystko pozalewane. I to jest zakręt, na który miałem rybkę. Co prawda tam dalej, na wyjściu już bardziej, no ale trzeba obłowić po kolei. Po kolei, po kolei trzeba obrzucać. Od samego początku aż dalej. I dalej, i dalej, i dalej. Tutaj to naprawdę krótki odcinek na pół dnia łowienia, bo co chwila miejscówki. I trzeba dokładnie czesać. O, tylko nie to. No niestety pytaliście się w komentarzach, czy czasem coś urwę. Wisi na drzewie, wiatr mi zdmuchnął, podmuch wiatru taki był, zdmuchnął mi rzut i wisi na drzewie. Zakładam dlatego tego seledynka, o którym mówiłem. Ktoś przyjdzie z Baba Jagą, to go pewnie zdejmie sobie. Na szczęście w domu mam dwa takie same, jeszcze tylko stery trzeba wkleić. Spójrzcie, wydrzyńska jakaś chyba srebrniaka dopadła. Łuski od srebrniaka. Srebrniakowe łuski.
I go wywlokła. Poprzednio jak byłem, no to tych łusek nie było. Świeżutkie łuski od srebrniaka. Ale aż dziwne, bo świeżutka ryba prosto z morza, tak wysoko. Szybko zasuwały. O, widzę, tam ktoś też woblera zostawił. I to też żółto-pomarańczowego. Wisi tam sobie na gałęzi. Tak jak mój, identyczna sytuacja. Widać, też komuś wiatr zdmuchnął. No to będzie akcja wyczepianie tego woblera, a później idę po swojego woblera. Z drugiej strony. Worek zawiążę. Prawie. Ledwo wisi już. O! Spadł do wody. Może jeszcze się go uda z wody wyciągnąć. Już tu za daleko jest. No, jest nieszczęsne drzewko, na którym urwałem. Jak to z tej strony wygląda? No nie najgorzej. O, teraz będzie moje. Odzyskany. Sukces. Słuchajcie, łowny wobler odzyskany na koniec. No, namęczyłem się trochę, ale się udało. Szkoda, że tego, co tam wisiał, nie, nie udało się zdjąć. No ale trudno, mój, mój łowny odzyskany. To jest najważniejsze. No słuchajcie, narzucałem się, namachałem, ale w końcu woblerka odzyskałem. Także jestem bardzo zadowolony, bo nie ma tej straty. To woblerek łowny, bo poprzednio na niego miałem rybę, a teraz już bym go po prostu stracił. Trochę mi to zajęło, no niestety, i już będzie robić się szarówa, także słuchajcie, do trzech razy sztuka, no ale tym trzecim razem się Nie udało. Jutro do południa mają być warunki, bo później ma być znowu wiatr, deszcz, także później znowu sobie odpuszczę, ale jutro z rana melduję się nad rzeką. Nie wiem, czy trociową, czy pstrągową, ale na pewno gdzieś będę. A na dzisiaj już będę kończył. Jak film się podobał, dajcie łapki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie.